Ulisses Jamesa Joyce'a to literacki majstersztyk, który przenosi czytelników w fascynującą podróż przez jeden dzień z życia Leopolda Blooma, przeciętnego Dublińczyka, wciągając ich w głębokie refleksje o kondycji ludzkiej. Akcja rozgrywa się szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset czwartego roku i rozciąga się na niemal tysiąc stron, a mimo to obejmuje zaledwie dwadzieścia cztery godziny. Joyce umiejętnie splata codzienność z epickimi odniesieniami do mitologii, a struktura książki nawiązuje do Odysei Homera, co dodaje jej symbolicznej głębi. Główne wyzwania, przed którymi stają bohaterowie, to nie tylko zmagania z rutyną życia codziennego, ale także wewnętrzne bitwy, jak poszukiwanie sensu życia, tożsamości oraz pojednanie z przeszłością. Leopold Bloom, niestrudzony wędrowiec, prowadzi nas przez Dublin pełen szczegółowych opisów, spotkań i rozmów, które odsłaniają rozmaite oblicza miasta, a jednocześnie otwierają drzwi do jego najgłębszych myśli i uczuć. Czy warto przeczytać Ulissesa? Tak, ponieważ Joyce wprowadza czytelnika w świat literackich innowacji i zabaw językowych, które zmuszają do refleksji nad granicami narracji, czasu i ludzkiego doświadczenia. To wyzwanie intelektualne i literackie, które nagradza cierpliwość i otwiera przed nami nowe perspektywy rozumienia literatury oraz samego życia.